Jeżeli doktor Waliński, załóżmy, z pewnym wyprzedzeniem, jako chcący pracować dalej, nie, nie zgłasza swoich intencji czy po prostu zamiarów do pani wójt, skąd my wiemy, że jak teraz pani wójt i radni by zasypiali, że tak powiem, gruszki w popiele, nie przyjdzie dwudziestego trzeciego marca i będzie widział, że nie ma pani wójt innej alternatywy, powie: pani wójt, ja tu będę bym chciał pracować dalej na kontrakcie, ale po, załóżmy, nie powiem do jakiej kwocie dolarów.
Kończ, człowieku.
Nie, proszę się nie śmiać. Pan jest profesjonalny.
Śmieję się z pana.
Po prostu, przepraszam pana. A kto panu, panu, panie Jarku pozwolił nagrywać?
Ja też.
Czy jest takie coś, że można nagrywać sesję?
Panie mecenasie, proszę się wypowiedzieć na ten temat.
Jak to jest, panie Jarku?
No,
Z ukrycia? No.
no ale widzi
Proszę Państwa,
To się lepiej ubrał, albo by sobie włosy
pan cały czas.
sytuację, jeżeli osoba chce utrwalać dźwięk lub obraz z sesji, powinna powiadomić tutaj radny,
podciął.
Nie, nie powinno.
radę, panią przewodniczącą,
Pro, proszę pana.
Nie, absolutnie nie.
ponieważ
Absolutnie nie. Sesje są jawne.
sytuacja jest taka, że część z
Sesje są jawne.
Osoba publiczna.
osób może sobie nie, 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 nie życzyć takiej sytuacji, żeby je nagrywać w określonych sytuacjach. Oficjalnie nagrywane są, wszystkie sesje są nagrywane przez pracowników gminy, także tutaj jest i sporządzony jest protokół, także czy jeszcze
Niech poda przepis.
Ustawa.
sporządzać odrębnie, to powinien powiadomić tutaj przewodniczącego, tak?
Panie mecenasie, proszę podać mi konkretny przepis i ustawę.
Które zabrania?
Ja powiem panu tak, jeżeli pan chce nawet zabrać głos, to przede wszystkim pierwsze powinien udzielić pani przewodnicząca, powinna udzielić tak,
Ale teraz zostawmy głos.
Proszę nie.
ale w tym wypadku to jest tak, utrwalanie obrazu lub wizerunku osoby, która, która jest, jest, jest to, tutaj mamy do czynienia z ochroną prawną, mamy tak do czynienia z sytuacją, w której przewidują to zarówno przepisy kodeksu cywilnego, jak i ustawy o,
To nie kodeksu cywilnego, tylko uchwała samorządu.
o, tak, ochronie danych osobowych.
Sesje są jawne.
I w tym wypadku pan, który chce nagrywać, powinien poinformować przewodniczącego o takim zamierze.
Sesje są jawne. Nie musi.
Dziękuję bardzo za obszerną odpowiedź. Proszę bardzo kontynuować.
Ja, ja po prostu, żeby skończyć, to no, trzeba pewnym, mówię, tutaj przyzwyczajeniem wybaczyć. Yy, także żeby skończyć tutaj swoją kwestię, to powiem tak. Yy, no jestem uczciwie za tym, żeby następowała oczywiście tutaj reforma usług, ale też jak, jak zresztą piszę i do czego zmierzamy. Jesteśmy za tym, żeby właśnie podmiot, czy to będzie pan Waliński sam,